Tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam. Widziałeś orszak Radowida? Naprawdę, słowo daję, ten gówniarz myśli, że jest królem świata. Po tym, co ostatnio działo się w Redanii, w ogóle nie powinien się tu pokazywać. Jeśli wyrośnie na drugiego Wizimira, to szczerze mu życzę, by skończył jak pierwszy. <laughs> I ta jego kreacja. Widziałeś? No dobrze. Uwiniemy się jeszcze. Gacie w dół. A, a, złamałeś mi rękę! A, a, złamałeś mi rękę! Wiesz, ile jest warta, suczy synu?
Teraz jest już gówno warta, jak cały ty.
Czego chcesz? Dam ci wszystko!
Nie jesteś w stanie oddać tego, co zabrałeś. Zadowolę się odcięciem ci jaj i poderżnięciem gardła. Zbieraj, coś posiał.